Hejka, dzisiaj wielki dzień. Mały dzień dla ludzkości, wielki dla mnie. Zakładam aparat na zęby. I powiem szczerze, do wczoraj się jeszcze mega ekscytowałam, ale dzisiaj obudziłam się już z takim stresem. Jeszcze jestem w domu, a co będzie tam, jak już na fotel usiądę? Ja nie wiem, ja się boję, że... Nie, no już jest za późno, żeby uciec. Albo się wycofać, więc chyba pójdę i założę ten aparat. Wiecie, co ja wam powiem? Ja planuję już tak długo założenie tego aparatu, po prostu odkąd pamiętam. Z roku na rok, z miesiąca na miesiąc tak to sobie przekładałam. I nie sądziłam, że dojdzie w końcu do tego dnia, gdzie już będę zdecydowana i umówiona na wizytę, że dzisiaj zakładam aparat. Szalone. Ale robię to dla siebie, dla swoich zębów, nie dla samego faktu, żeby mieć aparat, nie? Bo bez sensu. Robię to po to, żeby naprawił mi te zęby, zgryz szczególnie i żebym kiedyś za kilka lat sobie podziękowała, że dzisiaj tego dnia się odważyłam i pojechałam sobie ten aparat założyć. Więc e, przeżyjmy to razem, zróbcie to ze mną. Może też będziecie zakładać aparat, albo może macie aparat, albo może myślicie o aparacie i chcecie go założyć. E, nawet jak macie naturalnie piękne, proste zęby, których wam zazdroszczę strasznie, to i tak <laughs> zapraszam was do obejrzenia tego filmu. Potowarzyszcie mi, bądźcie w tym razem ze mną. Będzie mi bardzo miło, wiecie, razem jakoś tak raźniej przez wszystko przejść, nie? So, zapraszam was do... Mm, ja zaczynam swoją przygodę i zapraszam was do przeżywania jej razem ze mną. Wezmę sobie wodę na samą wizytę. Wezmę też pomadkę, żeby mi usta nie spieszły, chociaż wydaje mi się, że to będzie najmniejszy problem dla mnie, siedzący na tym fotelu. Ale biorę, bardzo ją lubię. Taki przyjemny posmak zostawia. Tak, woda. Wezmę sobie chyba jeszcze musy, bo boję się, nie wiem, nie wiem, jakoś tak, nie wiem na co się nastawiać, nie? Nie chciałam sobie nic czytać, żeby się nie nakręcać, bo ja jestem taka, że jak sobie coś mówię, to potem, bo wiecie, cały dzień bym myślała. Um, w, w, aha, tyle na ile mogę się próbuję pozytywnie nastawić, że po prostu będzie wszystko super, że, że będzie do przeżycia, nie? I tego się trzymam. Proszę, niech tak będzie. Jeszcze takie musy dostałam od Tymbarka, chyba je sobie wezmę. Chyba w ogóle bardzo się polubię z nimi teraz, bo przecież <laughs> głównie moja dieta będzie chyba tak wyglądać przez ten aparat. Ale też je bardzo lubię, więc super, więc nawet, nawet się cieszę. Wezmę sobie mango, wezmę sobie truskawkę. To tak, nie wiem, jakbym na przykład zgłodniała za te dwie godziny i bym chciała, i, i, i bym sobie chciała zjeść, a już bym nie mogła jeść, to sobie wypiję mus i też będzie super, nie? Co jeszcze? Zjadłam sobie śniadanie, jeszcze zjadłam jajko z bułeczką i serkiem, pomidorem. I tak się cieszę, że poszłam rano do sklepu po bułki, bo trafiła mi się taka świeżutka, cieplutka bułeczka, więc super. Miałam tylko taki zeschnięty chleb trzydniowy, więc no zawsze to lepiej zjeść bułeczkę <laughs> świeżą niż stary chleb. No wiecie, wiecie o co chodzi. Zjadłam sobie śniadanko, bo nastawiam się, że trzeba tam pojechać najedzonym jednak w miarę możliwości, chociaż ja na przykład rano jestem rzadko kiedy, ma, mało kiedy jestem głodna rano. Z czasem też stoimy średnio, więc fajnie już by było się pakować i wychodzić powoli. Chciałam wam nagrać tutaj taki wstęp na szybko, co biorę, co robię, chociaż ja nie wiem co, co ten. Zęby myłam rano, potem jadłam, to umyję u dentysty, u ortodonty w sensie.
O, wezmę sobie jeszcze Isle takie pastylki, bo kurde, nie wiem, niby jestem zdrowa, nie? Ale coś mnie zaczęło w nocy dusić, jakiś kaszel. Boję się strasznie, żeby mnie na fotelu nie wzięło, bo może być problem, jak ktoś mi zakłada aparat, a ja się zacznę, wiecie, dusić. Więc y, oby to mnie uratowało, ona tak fajnie... To jest ta ciemna Isla, ona fajnie nawilża gardło, w ogóle tutaj wszystko, więc y, oby było <laughs> super. Biorę to, biorę wodę, y, zbieram się, wychodzę i będę wam jeszcze nagrywać pewnie po drodze, co się dzieje, jak to wygląda. Mm. <laughs> Tak wyglądam, jestem gotowa. W sensie nie wiem, czy jestem, ale no już trudno. E... Kurde, co ja robię? W sensie dobrze robię, ale jak ja się to po prostu... Auć! Jeszcze się w rękę walnę. Jeszcze jadę pociągiem w ogóle do tego ortodonty, jadę pociągiem, potem jadę, a potem jadę na piechotę, potem wracam i wracam pociągiem. Czyli no to łącznie do trzech czterech godzin to może zająć, zanim tu wrócę, ale coś tam może po drodze jeszcze nagram. Kurde, zobaczymy, ale się stresuję po prostu. O! Jak będziecie zakładać swój aparat, jak macie w planach, włączcie sobie ten filmik, to będziemy przeżywać to razem, bo ja teraz też się stresuję strasznie.
Tutaj jestem już sobie na dworcu, czekam na pociąg, na szczęście punktualny, bo wiecie, z nimi to różnie bywa. A w pociągu jeszcze poudawałam trochę, że czytam książkę.
Teraz idziemy już prosto do ortodonty. I trochę się odstresowałam w tym pociągu, powiem wam. Tak sobie pooddychałam i czuję się teraz dobrze. Już tak zesz- zeszło. E, wychillowałam się. Jeszcze ostatnie ujęcie na moje zęby przed aparatem. No, tak wyglądają jeszcze przed, a zaraz będzie aparat. Aparat na nich.
Czasami zdarza mi się spóźniać, ale tym razem byłam na miejscu bardzo punktualnie.
Zęby niby myłam, ale umyję jeszcze raz. Tutaj w łazience mam taką szczoteczkę magiczną. Ona jest od razu z pastą, chociaż jej nie widać na pierwszy rzut oka. Znaczy ją... I patrzcie na to. Widzicie, to, to jest normalnie pasta, pieni się. Ostatnie mycie zębów przed aparatem. Wow.
Najgorsza była ta chwila oczekiwania w poczekalni. Ze stresu cały czas smarowałam sobie usta pomadką. Ale jak tylko usiadłam na fotel, to miałam takie wrażenie, że jestem w sumie już gotowa na wszystko, niech się dzieje co chce. Dostałam takie stylowe okularki na czas zakładania. Obyło się bez krzyku, a jakąś godzinkę później byłam już po wszystkim.
Wracam już na pociąg, jadę do domu i odezwę się do was już na miejscu. Wszystko wam pokażę, wszystko wam powiem, jak się czuję, jak to czuję. Jest mega dziwnie, ale chyba się przyzwyczaję, mam nadzieję. Dobra. Z W.
Wybrałam się jeszcze na takie małe zakupy, bo coś czułam, że przez najbliższe dni to z moim jedzeniem będzie tak ciężko trochę. I zaopatrzyłam się w dużo miękkich rzeczy, żeby to sobie ułatwić jakoś.
To jeszcze trochę nie dowierzam, że ja mam aparat, nie? Wracam do was, jeszcze tego do końca nie przetrawiłam, ale już wam mogę pokazać. Tak to wygląda.
Samego zakładania nie nagrałam, bo niestety w momencie, kiedy wsiadłam w ten fotel, zrobiłam jeszcze ostatnie ujęcie. Rozładowała mi się kamera i jedyne, co zdążyłam zrobić, to zdjęcie, już jak miałam zamki. Wstawiłam pierwsze zdjęcie, gdzie jeszcze nie ogarniałam, co się dzieje.
Oto wiekopomna chwila, czyli first photo in my braces.
Trwało to taką godzinę, półtorej. Mam tylko górny łuk na razie. Dolny też będę miała, ale na drugiej albo trzeciej wizycie, tak tłumaczyła ortodontka. No nie bolało to nic, to było bezbolesne. No przyklejanie zameczków, nie, najpierw czyszczenie, potem przyklejanie tych zamków, na końcu drut. No i tyle, no i mam aparat. Jedyne co, to po prostu teraz jest mi strasznie niewygodnie z tym, to jest takie nieprzyjemne. I bardziej mi to jest niewygodnie w tą wargę górną, nie? Bo cały czas tutaj czuję, jakbym coś miała. I to jest takie... Mm, mam wrażenie, że porani mi tą wargę. Dostałam wosk jakiś, co prawda, że go sobie jakoś przekleję. Ej, ale napiszcie, czy mi pasuje. <laughs> Jestem ciekawa, serio, bo ja totalnie się nie mogę na razie przyzwyczaić. Nie, nie wiem. Nic jeszcze nie jadłam od śniadania. Kupiłam sobie... Kupiłam sobie cynamonkę i słuchajcie, ja próbowałam ją jeść. To jedzenie jest tak dziwne w aparacie, bo to nie tak, że boli, nie? Nie? Na razie to mnie nie boli. Nie? Jak gryzę, jest okej. Tylko jedzenie mi ucieka dosłownie wszędzie, w sensie tutaj, tam, a. Tak sobie rwę tą bułkę i tak sobie... O. Ja już wydaje mi się, że ja generalnie wolno jadłam, a jeszcze z tym aparatem to chyba dziesięciokrotnie zwolnię swoje tempo jedzenia. Dobra, jeżeli chodzi o sam aparat, to jest aparat samoligaturujący, więc nie ma tych gumeczek. To są ligatury, ich nie ma. I wybrałam go chyba z trzech takich głównych powodów. Po pierwsze, są rzadsze wizyty kontrolne, na czym mi zależało, bo ja dojeżdżam. Po drugie, chyba skraca się trochę czas leczenia, przynajmniej tak z założenia jest, że troszkę może być krócej. Na tym też mi zależy. I po trzecie, on też wychodzi trochę taniej, z tego względu, że same aparat, same aparaty są droższe, ale rzadsze wizyty wpływają na to, że jest summa summarum tańszy niż taki mm, zwykły. Więc yy, okej, jak dla mnie same profity wzięłam. Chociaż nie powiem, kolorowe gumeczki też spoko, fajnie by było mieć. Może uda mi się przekonać ortodontkę, żeby mi założyła tak dla ozdoby, bo podobno chyba może, zapytam się jej. Całe leczenie będę prowadziła w Centrum Ortodontycznym Rock Your Smile. I wiecie co, przez to, że już przeszłam przez kilku ortodontów do tej pory, gdzie miałam już mieć zakładany aparat, ostatecznie się nie udało. Wydaje mi się, że to jest jeden z lepszych wyborów, najlepszy na ten moment, jak szczerze mogę powiedzieć, więc jeżeli ktoś się zastanawia, to Wam również mogę polecić. Mają kilka lokalizacji, na pewno w Katowicach, w Warszawie. Ja na przykład dojeżdżam i tak uważam, że warto, bo czuję się po prostu zaopiekowana, czuję się w dobrych rękach i jakoś to całe leczenie, to wszystko, to się zapowiada, cały ten przebieg zapowiada się naprawdę świetnie dla mnie. Jak ktoś rozważa, No to Wam szczerze polecam. Też będę Wam relacjonować oczywiście to, jak to wygląda u mnie, jak się zmieniają te zęby, jak, jakie są moje odczucia. Obserwujcie mnie, ja będę Wam mówić wszystko. Cenowo też uważam, że wychodzi mega spoko. Mają rabaty na leczenie generalnie i wszystkie aktualne będę Wam wrzucać na swojego Instagrama, będę udostępniać po prostu, więc obserwujcie mnie. Dostałam takiego gift boxa z rzeczami na lepszy start mojej drogi aparatowej. O, wszystko jest w takiej miniaturowej wersji, mega słodko. Płyn do płukania, pasta do zębów, szczoteczka. Ja akurat używam sonicznej, ale gdzieś na przykład na wyjazdy też spoko opcja. Coś, co wydaje mi się będzie mi ratować życie przez długi czas, to jest wosk. I o, a, on jest po to, że jak Was obciera aparat, to się to zakleja tym woskiem. Także to sobie będę musiała obczaić. Takie czyściki, nić dentystyczna, tak? Z taką też nie miałam nigdy do czynienia. I coś takiego. A wiem, co to jest. To mi pani pokazywała i to jest czyścik do tych miejsc między aparatem, żeby sobie ten tak czyścić. To sobie chyba będę w torebce nosić, zawsze przy sobie, bo <laughs> pewnie się przyda. Mega fajna taka wyprawka. Oprócz tego dostałam też instruktaż, co mam robić i jak teraz ma wyglądać moje życie z aparatem. Czyli czego nie jeść, jak myć zęby, ile razy dziennie, trzy razy podobno mam myć. Mam nadzieję, że sobie poradzę z tym wszystkim. Kupiłam też sobie jedzonko dla dzieci, bo niby mogę jeść, ale wiecie, nie wiem, czy jutro będę mogła dalej. Test tego będzie na moim TikToku. <laughs> Przy okazji nagram test właśnie jedzenia dla dzieci. No jeszcze te musy Tymbarka, które kocham i one też mnie będą ratować, wydaje mi się, przez najbliższy, może nawet nie najbliższy, może trochę dłużej czas. Mm. Ale przynajmniej są pyszne, więc jest spoko. Mega dziwne uczucie. Trochę jakby mnie tak, wiecie, trochę jakbyście sobie wzięli rękę i tak przyłożyli, to czuję cały czas. A jak mówię, czy jem, to w ogóle mnie tak podrażnia, więc mm, no jakoś super komfortowe to nie jest. Na pewno jest to e, troszkę uciążliwe. <laughs> No ale czego się nie robi dla pięknego uśmiechu, słuchajcie.
Dużo lepiej jest tym woskiem jak coś. On tak łagodzi i po prostu to, że tu mam jakieś takie... To jest mało komfortowe, ale obkleiłam to wszystko woskiem i <laughs> teraz jest git.
Ja muszę się jeszcze przyzwyczaić, więc dam sobie trochę czasu, a ty możesz zostawić suba, żeby być na bieżąco.